Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia. Jesteśmy gdzieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów od e, Alesund. Zobaczyłem, zobaczcie, co się robi z pogodą, to jest niesamowite. Potrafi lać dwie trzy godziny, a potem nagle wychodzi znowu słońce. Są tam ładowarki na ścianie, ale nie chciałem podjeżdżać się ładować, bo nikogo nie było. Tak bym się zapytał. My się tu ładujemy. Jest gratis ładowanie. A w tym czasie, się zobaczcie, tu jest ładowarka. Ładowanie gratis. A w tym czasie wjechaliśmy na kawę do Burger Kinga. Wiecie co? I wcale nie są złe te ceny, jak ktoś lubi to jedzenie. No tam wiecie, raz od czasu do czasu można zjeść. Zresztą nie wiem, czy one mają inne jedzenie niż u nas, czy nie. Ale tak, hamburger kosztuje dwadzieścia pięć noków, cheeseburger dwadzieścia dziewięć. Takie full zestawy z wszystkim, takie, takie wielkie, kosztują sto dziewiętnaście tu noków. No to plus minus sto dwadzieścia to jest gdzieś tak czterdzieści, może dwa złote plus minus. A my jedziemy teraz na drogę atlantycką, no i do Trondheim. Także tu na tym rondzie będziemy jechać w prawo i tam do góry, w te góry. Yy, zmieniłem trasę, yy, bo nawigacja pokazywała trochę inną, niby szybszą, a ja nie chcę szybszej, ja chcę wolniejszą, a bardziej widokową. No i żebyście zobaczyli, jak to, jak to właśnie wygląda. Piszcie komentarze pod filmem, jak się wam podoba, czy byliście w Norwegii, jak to wspominacie. Eee, no bo dla nas jest to największa taka podróż. Eee, no nie powiem samochodem, no to oczywiście, ale nawet, o, nawet stwierdzę, że to jest większe wyzwanie niż Tajlandia. Bo Tajlandia lecicie samolotem w jedno miejsce, potem bierzecie skutery, choć my tam podróżujemy, ale to jesteśmy góra na trzech wyspach albo kontynent i dwie wyspy i potem siedzimy po tydzień, po dziesięć dni w jednym miejscu i tam jeździmy skuterami, a tu przemierzamy cały kraj. Także słuchajcie, pozdrowienia z Norwegii dla wszystkich, którzy teraz oglądają ten film. Dużo zdrówka wam życzę, trzymajcie się. Dopiero co schowałem kamerę, a już musiałem ją wyciągać. Jesteśmy w miejscowości Strømmen, przy tym burgerze, który wam przed chwilą pokazywałem. On jest tam, gdzie widzicie ten kolorowy budynek. A zobaczcie tu takie piękne mosty dwa.
Niesamowite. No i te chmury cisną, a za nami niebieskie słońce, gdzie jedziemy. Tam na dole wędkarze, tam coś płynie, po prawej tam daleko lodowce, a my idziemy, bo deszcz nas znowu goni. Dawno nie padało. Dojechaliśmy do przeprawy promowej, ale niestety, jakby nie te dwa mostki, które wcześniej widzieliśmy i tam się zatrzymaliśmy, to byśmy już byli na promie, a prom tu płynie co godzinę, a następny o trzynastej pięćdziesiąt pięć. A że jeszcze gorzej. Zobaczcie, jesteśmy w tej miejscowości, tu na górze, tu jesteśmy i płyniemy sobie na drugą stronę. Nawigacja pokazywała to inne miejsce, ale my chcemy e, przepłynąć właśnie inaczej. No było słońce, ale ciśnie te chmury znowu. Ciśnie je na morze. No i nie wiem, czy my tam płyniemy, ale nie, my raczej tam płyniemy, tam. Z tego, co na mapie widziałem. A zatem taki cypelek, co wystaje, zaraz wam powiem. Nie wiem, czy widać to. Tu jesteśmy i tam do góry płyniemy, o tam. Do tej miejscowości Dryna. Nie wiem, czy coś widać, czy nie. No ale jak nie widać, to słyszycie. Powiem wam, że ta woda jest dla mnie taka, taka groźna. O, tak bym to ujął. To nie jest woda w Chorwacji, że wszędzie bym wskoczył. Ona tu jest taka ciemna. Taka czarna, bym powiedział. No i nasz promik odpłynął. I co my teraz zrobimy? Musiał tam w prawo odpłynąć. O, do tej góry według mnie płyniemy. Widzicie tam tą górę? Ciekawe, czy ten gościu coś złapał. Ten tam ostatnio na tym kampingu, gdzie byliśmy, no to dwie ryby wyciął naraz. Teraz mają taki właśnie, kiedyś tego nie, nie było według mnie, że tam dwie, trzy ryby. Patrzcie, krewetki, na krewetki je chyba łapią.
Bo wiem, że mięso z krewetek właśnie ktoś gdzieś rzucał na przynętę. Ale się tu kotuje. A dzisiaj mamy sobotę. Sobotę i chyba jest siedemnasty z tego co pamiętam. Zaraz wam powiem. Tak, sobota siedemnasty. Jesteśmy na kolejnym promie, ale to już widać, że to jest starszy prom. I jest diesel.
Chyba trzeba iść tam na dół, do tej kawiarni.
Tak? Tu jest jakieś wyjście. U góry kapitan. Jest różnica, co? Słuchajcie. Jest różnica. Ciekawe, ile popłyniemy. A na koniec wam powiem, jakie ceny są tych promów. Choć ten, te elektryczne oglądałem, że plus minus od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych chyba to tak kosztuje. Też leje, też tu leje. No i my tam płyniemy, tam i w prawo. Pogoda znowu paskudna. Zobaczcie te chmury tu. Niesamowite. Trzeba mieć zdrowie, żeby tu mieszkać. Bo przyjechać, pooglądać jest całkiem inaczej. O, tu znowu ten bar. Byłem tam na samej górze, ale deszcz pada. Można sobie kawki zrobić. Zobaczcie. Nie wiem, po ile jest kawa. O, jest po trzydzieści noków. No to słuchajcie, trzydzieści. A ja kupowałem chyba za pięć euro w Jardolinie. No i płyniemy. Nie wychodzę na górę, bo tam wieje. Zimno, może jeszcze deszcz pada.
My tam gdzieś płyniemy. Niby dwadzieścia minut. To tylko jeden prom pływa, jak dwadzieścia minut. No bo dwadzieścia minut tam, dwadzieścia z powrotem, plus rozładunek. To jest idealnie godzina. Ale teraz dopiero za dwie godziny będzie z tego portu wypływał, gdzie myśmy startowali. Nie wiem, czy tam idzie przejść na drugą stronę, chyba nie. A, trzeba by, wiem jak, wyjść stąd i, i na drugą stronę. Jakaś winda na dół.
Ja, det var to dager du sleit med det.
Nie wiem, co tam jest na dole. Zobaczymy, co? Kurczę. O, tu weszliśmy do Beaty. Potraciłem się. A tu macie, jak płynie. Tam płyniemy, gdzie to zielone. Tam jest chyba jakiś prom. Bo jeden płynie tam. Tam, gdzie nawigacja chciała nas pokierować. O, a stamtąd gdzieś właśnie stamtąd wypływa prom. Ale on tam dalej. Ten, co tu jest, tam coś białego widać takiego. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Fajnie przestało padać. Znowu piętnaście minut nie pada. O, ale go buja. Zobaczcie, na bok. Jak go buja. No to co, widzimy się w porcie. Całe niebo zawalone. Zobaczymy tam z tyłu, jak jest. No ten już widać taki starawy. No nie wiem, czemu nim tak buja. Krótki postój na fajnym takim parkingu. Stamtąd przyjechaliśmy, z tego promu. Ale zobaczcie, jakie tu widoki są. Niesamowite. Jakby tu była, jakby tu było słońce, to jest coś pięknego. Na tamte wysepki przeważnie z tamtej strony trzeba się promem dostać. Tam są drogi, mosty, tunele. Cisza i spokój. Fajne miejsce, jakbyście chcieli coś zjeść. Sobie zrobić jakiś parking, nawet spać. E, także tu możecie.
Możecie sobie to potem zapisać. Zdjęcie wam wrzucę, gdzie to jest. To jest na... Zaraz wam powiem. Tam, gdzie myśmy do portu dobijali, to to się nazywało Dryna, a to jest ta druga wysepka. I parking się nazywa Sandan. Płyniemy do Molde. Drugi prom, trzynasta piętnaście. Idziemy tam zobaczyć. O, tu jest mapa. Idziemy do tej mapy. Raz kropi, raz nie kropi. I tak w kółko. Podobno ktoś tam napisał, że w tym roku jakieś anomalia są w Norwegii, jeśli chodzi o tą pogodę. O, jest, był tu taki, gdzieś po schodach się wchodzi, taki specjalny. O, zobaczcie. No ale jak jest pogoda, to idzie. Tu macie ten Dryna. Tam przypłynęliśmy. Tam. No jechaliśmy tą drogą nie tu dołem jak wszyscy, tylko my górą. To Midsund. No i gdzie jest ta, ta cała druga przeprawa? Tam tu jest most. No to jest tam, Solholmen. Według mnie tu jesteśmy. Tu. Solholmen. Tu ludzie przyjechali, wszyscy chodzą, tak widzicie tych chłopków. No to tu chodzą po górach. Nawet teraz, jak jest taka pogoda w kratkę. Znowu patrzcie na wodę, znowu zaczął padać. Jeden pływa, bo to jest blisko. Zaraz dotrzemy do tej atlantyckiej drogi, która tam ma osiem kilometrów.
Ale jak będzie znowu tak padać, to dronem nie polecę. Jak się wam podoba to, co robię, bo widzicie, to są takie inne te moje filmy. Takie niektórzy nazywają przewodnikami. No ja wam pokazuję, widzicie, takie rzeczy, takie przydatne, no, jak to tu wygląda, gdzie są jakie ubikacje, toalety, gdzie jemy, gdzie śpimy, jak oszczędzamy. A jak ktoś jedzie na bogato, to nie musi nic oglądać. Niech bierze all inclusive hotel za tysiąc, dwa tysiące za noc i będzie zadowolony na pewno. A my to zrobimy na koniec, podsumuję wszystko, e, powiem wam, czego nie zobaczyliśmy, bo są takie rzeczy, specjalnie nie zobaczyliśmy, e, na czym oszczędziliśmy, no a co polecamy przede wszystkim, nie? Wiecie co, powiem wam, że w ogóle nie ma polskich samochodów na polskich blachach, w ogóle. Może w sumie dwa może widziałem ja. A jak słyszę gdzieś Polaków, to wszędzie tam, gdzie są autokary, tam słyszę polski język. Nie widzimy w ogóle polskich numerów. Kampery dziewięćdziesiąt procent, może nie, sorry, nie dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt norweskie, pięćdziesiąt niemieckie. Może się to tam różnić dziesięć do piętnastu procent w T W F T. Nie wiem, czy oni to mają swoje, czy z wypożyczalni, ale wszystko norweskie blachy. Z różnych rejonów. Dobra, widzimy się znowu na następnej jakiejś tam, na następnym jakimś postoju.